Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Dino Klocek. Dzisiaj mam dla Was czasopismo Najsłynniejsze Dinozaury, które jest wydaniem drugim na rok dwa tysiące dwudziesty. Zapraszam! Także mamy naszą gazetę. Jak widzimy, jest to bardzo, jest to bardzo ładnie zapakowane. W tym wydaniu otrzymujemy noktowizor z celownikiem laserowym, z neonowo-zieloną lampką L E D. Dostajemy również y, karty Lego Ninjago oraz otrzymujemy tutaj dwa plakaty Deinonycha oraz Argentynozaura oraz ciekawostki o Parasaurolofie i Megalodonie. Również dostajemy tutaj yy, faj-, bardzo fajny i miły komiks Dino Gate, Cmentarzysko Dinozaurów oraz dodatkowe wiadomo, oraz dodatkowe raport, jak dinozaury trafiają do muzeum. Także nic nam nie pozostaje, jak tylko to otworzyć. Także takie rzeczy otrzymujemy po rozpakowaniu. Dostajemy saszetkę kart Lego Ninjago. Noktowizor, taki, o, nie wiem, czy się nam nie zmieści, ale kto wie. Oraz samo czasopismo, które jest bardzo ładnie nadrukowane. Tutaj mamy reklamę Lego Ninjago tra-, Trading Card Game. Mamy tutaj również, y, saszetkę, żeby rozpocząć, y, naszą przygodę z kartami kolekcjonerskimi. W takim razie może najpierw powiedzmy o samej saszetce. Dostajemy tutaj pięć kart. Mamy tutaj, nie wiem kto to jest, jakoś się nie, nie specjalnie znam na Lego Ninjago. Także dostajemy tutaj pięć kart. Mamy egzemplarz tutaj promocyjny. Od oczywiście Blue Ocean. No i mamy tutaj podstawowe informacje. Także myślę, że coś zrobię z saszetką. Nie wiem, może wam oddam. Zobaczę. Także na razie sobie to odłożymy. A zajmiemy się noktowizorem. A potem zajmiemy się główną częścią. Także otwórzmy. Tutaj mamy taką ładną kartkę. Myślę, że, sobie, że ja sobie chyba ją zostawię. Jest bardzo ładna.
Oraz w tym plastiku otrzymujemy sam noktowizor. I możemy na to nałożyć tą naszą lampkę. A i zobaczmy, kurde, jak się to zakłada. Aj! A, tak, dobra. Dobra, tutaj. O nie. <laughs> O nie. Dobrze, nasz noktowizor jest. O, dostajemy taką zieloną lampkę. Czy mamy tutaj jakieś głębsze znaczenie? Nie. Po prostu jakaś taka, po prostu taka ładna lampka. L E D zielona. Może to zobaczycie na... To trochę nagranie zniekształca to. Ale włączmy sobie na... Taka spoko lampka, latarenka. Może się przydać. No, mamy tutaj plastikowe, to jest trochę dziwne, myślałem, że będzie gumowe. Oraz mamy tutaj regulację. No, czy to wejdzie na moją głowę? Sprawdzę sobie. No chyba nie. Także chyba sobie od... Także chyba ja to oddam jakiejś osobie młodszej. No, do jakiegoś kuzyna, brata. Znaczy, ja nie mam brata, ale nieważne. Spróbuję to na siebie włożyć. Dobrze. To spróbuję to poza kamerą, a na razie przejdźmy do samego czasopisma. Mamy naszą gazetę. O. Mamy naszą gazetę. Głównym bohaterem jest w tym wydaniu Rajazaur. Ale może najpierw zobaczmy sobie, co będzie w następnym numerze. Sam nie mogę się doczekać. Także sprawdzamy. A w następnym dostajemy celną strzelbę, dwa świetne plakaty Rajazaura oraz Triceratopsa oraz o podwodnym życiu Shonizaura. A numer się ukaże piątego sierpnia. No i głównym tematem będzie Allozaur, będzie Dimetrodon, Shonizaur, dwa super plakaty i kolejny świetny komiks oraz dlaczego dinozaury były tak duże. Czyżby ogromne. Oraz mamy tutaj reklamę Lego Hidden Side. Otwórzmy sobie. Mamy tutaj reklamę Lego Batman oraz o y, żarłaczu. Mamy tutaj cały spis, możecie sobie zobaczyć. Zachęcam Was do zakupu, ponieważ jeżeli chcecie się trochę dokształcić y, z tego, możecie po prostu sobie tutaj sprawdzić. To jest taka wiedza podstawowa. Miejsca odkryć, no jest tutaj w Indie. Jest tutaj w Indiach, a tutaj mamy zaznaczoną Polskę, Euplocefal oraz Parazaurolof.
Na kolejnej stronie mamy ciekaw- ciekawostki dotyczące Euplocefala oraz tutaj opowiadania Michała, czyli jednego z bohaterów komiksu. Mamy tutaj o żółwiu, o żółwiu, o zabójczym ugryzieniu, największy mięsożerca okresu Jury, czyli no chyba, o! Saltriovenator, także macie tutaj nowego dinozaura, możecie sobie go w internecie wczytać. Oraz mamy tutaj włochatych lotników. Na kolejnej stronie mamy, mamy duże informacje dotyczące, dotyczące Plesiozaura. Mamy również Megalodona, czyli Dino Factor o Megalodonie. Mamy tutaj porównanie jego zębu, zębów ogólnie. No, no ładnie. Żarłacz biały. A to jest Megalodon. No to była wielka bestia i bardzo groźna. No tutaj mamy opis tego, do czego możemy tego użyć oraz nocnego łowcę. To jest chyba, to jest, yy, możecie sobie tutaj sprawdzić, o to chodzi. A, nie mam zbyt dużo czasu. Oraz mamy yy, reklamę Lego Ninjago Legacy, gdzie dostajemy Lloyda oraz kamiennego samuraja. Mamy dino fakty, tutaj ogólnie. Możecie się, możecie sobie przewinąć film, tam będę mówił o ciekawostkach dotyczących wykopalisk, chyba to jest to. Tutaj mamy y, tropy dinozaurów. Mamy tutaj trop stegozaura, ankylozaura, triceratopsa, deinonycha y, oraz tyranozaura i diplodoka. Co ciekawostka, tropy, y, tropy ankylozaura odnaleziono w Polsce, w Górach Świętokrzyskich. Taka fajna, naukowa ciekawostka. Ten film będzie długi, ponieważ będę tutaj opowiadał o każdej stronie, a mamy jeszcze ich dużo. Także mamy tutaj y, dla ekspertów, super dinozaury, parazaurolów. Mamy tutaj dwie strony dotyczące do niego oraz mamy tutaj część plakatu z Deinonychem oraz tutaj wielki plakat An Argentynozaura. To jest y, chyba trzy, tak, to jest trzy. Oraz mamy tutaj komiks. Także komiks sobie przewijemy. Oj, przepraszam was. No i tutaj mamy quiz, tutaj możemy się zapoznać ze wszystkim. Oraz kolejna reklama czasopisma Pokémon. Oraz tutaj koniec samego tego. Także to jest już koniec całego czasopisma. Ja sobie to w spokoju poczytam. A ja was odsyłam do moich innych filmików. Do zobaczenia. Cześć. A! Jeszcze zostawcie łapkę i subskrypcję. Do zobaczenia. Cześć. E.